Cicha.
Gratulacje! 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 Gratulacje!
To teraz, słuchajcie, to teraz dla prezesa, dla nowego prezesa Cicha noc, Jasiek i Bartek z Elbląga, my przy waltorniach, a my wszyscy śpiewamy.
Tylko my ciszej śpiewamy, oni grają. Żeby było ich słychać. To gwiazdy są.
Z tą kolendą Cicha Noc to jest trochę tak, że jak za piętnaście lat przyjadą na jakiś odpoczynek do Polski ludzie z kalifatu berlińskiego i wiedeńskiego, to wtedy posłuchają, posłuchają kolęd i wezmą sobie tą Cichą Noc, przetłumaczą na niemiecki i będą śpiewać.
Brawo, Paweł, coś powiedział, kalifat niemiecki. Brawo, to było świetne ujęcie.
Zaczynamy. Zacz wstęp i gramy. Raz, dwa, trzy.
Niesie ludziom wszem. A Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.